Cześć, witam wszystkich małych i dużych w mojej magicznej podróży. Dzisiaj odcineczek z troskliwymi misiami. Jeden z tych, które z tego co zauważyłam lubicie najbardziej. Ciekawe. <laughs> Chętnie posłucham polecajek z waszej strony co do książ- książeczkowych wyzwań, które moglibyśmy zrobić po tym, bo zależałoby mi na tym, żeby mieć alternatywę, kiedy skończymy Troskliwe Misie. W różnej formie. Mam jedną na oku, ale nie jestem pewna co do jej jakości, jeszcze muszę się zastanowić. Natomiast chętnie usłyszałabym wasze polecajki, jeżeli jakieś macie, bo szczerze przyznam, że mam ciężko znaleźć na rynku tego typu, tego typu yy, wyzwania. Yy, że no, będę, będę czekała na wasze podpowiedzi. Słuchajcie, klasycznie stówka do zagospodarowania. Yy, zaczynamy od yy, segregatora z wyzwaniami, stu kopert. I do tej stóweczki, znaczy do tej stóweczki, do tego segregatorka polecą następne dwie dyszki. Zbliżamy się coraz większymi krokami, słuchajcie, do połowy. Także turbo się cieszę. O, okej. I myślę, że zostaniemy przy takiej koncepcji, jaka była w ostatnim odcinku z troskliwymi misiami. Czyli ja nie będę tego rozbijać, słuchajcie, wszystkiego na, na drobne, tylko mamy tu osiemdziesiąt złotych i ta pula trafi do segregatora, znaczy do segregatora, do, do koperty, a my będziemy sobie z tej puli po prostu pieniążki odliczać. Więc mamy osiemdziesiąt. Klasycznie pierwsze, co musimy zrobić, to pozbyć się zaległości i ta zaległość wynosiła sześć złotych, więc odejmujemy z puli sześć złotych i teraz będziemy mogli bawić się dalej. Ja sobie te pieniążki na razie odsunę na bok, bo nie są nam one w kadrze niezbędne. O, a przysuniemy sobie wieżę do rzucania kostkami. I co? Zaczynamy zabawę, tak? Mam nadzieję, że tym razem nie pomylę kolejności, więc biorę kostkę ósemkę i zaczynamy od wyzwań. Słuchajcie, wyzwanie ósme. Zaczynamy od tyłu znowu. <laughs> Już sobie wezmę, wezmę tutaj jakiś e, mazaczek i lecimy kolejną najwyższą kwotę, więc to są dwa złote. Okej.
Lecimy z dwójeczką w takim razie. I turlamy dalej. Następna jest jedynka, czyli w zupełnie drugą stronę. Tym razem mamy wyścigi. Będziemy turlać sobie dwoma kostkami, szóstkami. Mamy czwórkę i, i była jedynka, słuchajcie, musicie mi zaufać na słowo. E, czyli mamy żółty i fioletowy. Chyba ten. Chyba ten. E, jedyneczka. Nie taki sam zestaw ostatnio wypadł. Chyba tak, bo wtedy jedynka wypadła po raz pierwszy. Ja tutaj już minus pięć rzucam oczywiście. I czwóreczka. Nie, to nie był ten kolor, ale nie szkodzi. Nie szkodzi, nic się nie stało. Niech będzie tak. Widać go? Widać. Dobrze, no ciekawe. Czwórka za chwilę wygra wyścig. Będziemy bili się o podium oczywiście, więc do trzech, do trzech wygranych i potem za, za, uznamy tą kartę za zakończoną. Dobra, lecimy dalej z kosteczkami, więc wymieniamy sobie znowu na ósemeczkę i mamy co? Mamy szóstkę. Szóstkę, słuchajcie, a szóstka to było... Szóstka to było wyzwanie z chmurkami. Dobra. Wyzwanko z chmurkami, czyli potrzebujemy tu znowu dwóch. Ja już sobie markera zabiorę. I lecimy. Mamy sześć i cztery. Dziesiątkę, więc ja się pozbędę dziewięć i jeden. Tak zrobimy. dziewięć i jeden. Ok. O, sześć i pięć tu jest. E, I tak. Albo nie. To jest jedenaście, więc zrobimy osiem i trzy. O. Bo ostatnio mnie wystawiły te wysokie numery, więc zróbmy osiem i trzy. sześć i trzy, czyli dziewiątkę trafiliśmy. sześć i trzy. To weźmiemy sobie siedem i dwa. No i chwila prawdy, nie? Albo pójdzie, albo przegramy. cztery. Dobra. To się jeszcze da zrobić. I co? I co? Będzie czy nie będzie? cztery. Dobra, czyli zostaje nam tu jedenaście w takim razie. I ja już sobie z tej puli jedenaście złotych odliczam.
No, całkiem wysoka pula, całkiem wysoka, chociaż tu mieliśmy najwięcej mimo wszystko. A my teraz lecimy dalej. Uuu, jedyneczka ponownie, jedyneczka, więc wracamy do rejsu. Wracamy do rejsu i teraz, co my tu mamy? trzy i trzy. Nie no, to tak trochę bez sensu. Musimy jedną przerzucić. trzy i jeden. Yy, I zielony, czyli minus cztery. Patrzcie, żółty się wybije, żółty idzie, znaczy no jeszcze nie, na, nie całkiem na prowadzenie, ale już jest, już jest w połowie trasy. I zielony, a piątka jeszcze dalej nie wystartowała. Piątce się chyba tenisówki rozwiązały, słuchajcie. Szóstka próbuje, wystartowała, ale chyba wróciła pomóc piątce. <laughs> No ciekawa jestem, jak to się potoczy. Czy w ogóle nam tu piątka wyskoczy, czy nie? <laughs> Lecimy dalej. Siódemeczka. Siódemeczka to było co? To było to i tu sobie rolujemy dziesiątką. Rolujemy sobie dziesiąteczką. Wypadła nam dwójka. Wypadła nam dwójka. Z minus dwa. Ok. Dobra. Co my mamy dalej? Dalej mamy tą kostkę. Dalej mamy dwójkę, słuchajcie. Dwójka to jest tu, tu. O, dobrze, nasze ostatnie wyzwanie, słuchajcie, w tej, w tej części. A weźmy sobie niebieski może. Przypominam, że rzucamy szósteczką i jak nam wypadnie jeden, dwa, trzy, to zaznaczamy odpowiednio. cztery to jest jedynka, pięć to jest dwójka i sześć to jest trójka. Mamy szóstkę, więc wpada pierwsza trójeczka. Mamy szóstkę, więc wpada druga trójeczka. I mamy dwójeczkę. Ok. Mamy czwórkę, więc to jest jedynka. Ok, czyli mamy sześć i pięć to jest jedenaście. Klasycznie zostaliśmy przy standardowej wersji. I teraz słuchajcie, to był ostatni, e, ostatnia opcja e, z drugiej, z dwójki, więc teraz jak nam dwójka wypadnie, to będziemy rolować jeszcze raz. E, ale spoko. W sumie uzbieraliśmy tutaj jedenaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt dziewięć i trzydzieści, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na tej jednej karcie. Czajcie tą bazę? dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. O wow. O wow. Dobra. E, dobrze. Lecimy dalej. Dwójka. No już była. Jedyneczka, czyli wracamy do wyścigu. Widzę, że dzisiaj, jak ostatnio wyścigi, e, wyścig był raz, poprzednim razem chyba nie było wcale, to teraz tutaj jest szaleństwo. Czekajcie, ja zrobiłam minus jedenaście, a piątkę doliczyłam.
Nie doliczyłam, bo było pięćdziesiąt, więc jeszcze minus pięć, bo piątka za całość jeszcze, tak? Czyli szesnaście łącznie dajemy. Teraz się zgadza, teraz się zgadza, proszę mnie tu ładnie pilnować. Ładnie mnie pilnować. E, rejs, rejs, czyli dwie czwóreczki, znaczy dwie szósteczki. Mamy pięć i sześć. Jest! Piątka wystartowała! Mówiłam, że but jej się rozwiązał. Bo szóstka też ruszyła do przodu. I szóstka wróciła pomóc trójce, pomóc piątce um, buta zawiązać. I jak, jak już zostało zawiązane, to szóstka ruszyła, słuchajcie. Też. O, no i pięknie. No i pięknie. Dobra, czyli mamy minus jedenaście. Zostaje nam dwadzieścia trzy złote. Złote na dalsze przygody. Więc lecimy dalej. Piąteczka. Piąteczki nie było dzisiaj, a piątka to jest chyba koniczyna. Tak, zgadza się, więc kolorujemy sobie koniczynkę, a może drugi rząd zrobimy na odwrót. O, minus pięć, będzie osiemnaście. Teraz zaczniemy od, od jasnej. O, pięknie. Gotowe. I lecimy dalej. Jeszcze osiemnaście złotych przed nami. Trójeczka. Co my mamy w trójeczce? Gra! Gry już też nie było jakiś czas. Dobrze. E, gra była tu, czyli skończyliśmy na serduszku. To może ja po prostu nie będę tego zaznaczać, tylko od razu tur-, turlnę. Rzucę kostką. Cztery. Czyli tu żeśmy zaczęli. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzy złote. E, trzy złote, no bo żółte serduszko nam wypadło. Ok. Lecimy dalej. Jedyneczka. Jedyneczka, czyli znowu wyścig, słuchajcie. Normalnie nie wierzę w to, co się tu dzieje. Nie wierzę. Lecimy z wyścigiem w takim razie. sześć i cztery. I mamy zwycięzcę tego rejsu! <laughs> Minus dziesięć. Eee, Jezu, tu będzie dziesięć. I tak, czwóreczka. Właśnie ten fioletowy. E, dobrze, niech się, niech się odznacza i zrobimy mu tutaj miejsce pierwsze. I e, szósteczka. Tak. Patrzcie, szóstka próbuje rejs nadgonić teraz. Za te stracone rundy. <laughs> Super. Jeszcze dwa miejsca na podium nam zostały. Teraz oczywiście jak będzie nam wypadać czwórka, to będziemy sobie przelosowywać. E, I słuchajcie, pięć złotych nam zostało. Zaryzykujemy? Zaryzykujemy. Sprawdźmy. Ósemka. W ósemce mamy wykreślankę. W wykreślance zrobimy sobie oczywiście... E, a w sumie moglibyśmy tu piątkę zrobić i zostanie nam złotówka wtedy. Nie, zróbmy dwójkę. Niech jest. Minus dwa.
Ryzykujemy. Ryzykujemy. Kto nie ryzykuje, ten nie je. pięć. Proszę bardzo. pięć. Będziemy mieli I O U na dwa złote. E, nie szkodzi. Więc minus pięć. I robimy koniczynkę. I robimy koniczynkę. To są jednak spore kwoty, po pięć złotych jakby nie patrzeć. Więc lepiej tak, myślę. Ja już sobie tutaj jakąś fajną karteczkę wyszukam, słuchajcie. Może tym razem taką doniczkę. Taką doniczkę sobie weźmiemy i zapiszemy sobie tutaj dwa złocisze. Tyle będziemy musieli dorzucić następnym razem. Tymczasem ja zabieram pieniążki, które żeśmy tu dzisiaj mieli, czyli nasze siedemdziesiąt i osiemdziesiąt złotych. O, i dorzucam je do naszej puli. Nadal nie przeliczam, nie przeliczam, tylko dorzucam do puli. <laughs> Pewnie będę sobie te drobne znowu zamieniać, a żeby troszkę zmniejszyć objętość. Dorzucamy karteczkę za należność, za nasz dług na przyszły raz. I co? I sprawdźmy, jak się mają nasze, o, nasze postępy. Rejs dzisiaj wyszedł świetnie, nawet bym powiedziała. Tu żeśmy dwójeczkę skończyli. Trójka udało się coś dzisiaj zrobić, przynajmniej jeden ruch. W czwórce nie było nic, słuchajcie. Do tej pory w miarę do przodu żeśmy cisnęli, natomiast w piątce aż dwie koniczynki. Szóstka zrobiona, siódemka również wypadła, no i ósemka oczywiście też, więc jesteśmy coraz bliżej, coraz bliżej finiszu. Bez zbędnego przedłużania dzisiaj bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz proszę o jakieś e, fajne podpowiedzi e, na temat kolejnych książkowych wyzwań. E, I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek to będzie podsumowanie miesiąca. Bardzo owocne, mam nadzieję. <laughs> Dzięki bardzo i do zobaczenia. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa, pa!